W kategorii wieńca tradycyjnego przyznano
I tutaj powinny być werble.
pierwsze miejsce, o właśnie, oklaski mogą już być.
Emocja, emocje.
Troszkę emocji i adrenaliny nikomu nie zaszkodziło.
Jaka cisza zapadła.
Szanowni Państwo, żeby było więcej adrenaliny, są dwa równorzędne pierwsze miejsca. Proszę nam wierzyć, yy, ciężka była sprawa z yy, oceną wieńców. Naprawdę są piękne, masę pracy włożyliście. Wykonanie, yy, no to są dzieła artystyczne wręcz. Yy, masa czasu, masa trudu, masa pomysłów. Yy, I dlatego też jury w kilku miejscach zrobiło ex aequo. Dwa pierwsze miejsca równorzędne i nagrody finansowe w wysokości siedmiuset pięćdziesięciu złotych. Dla każdej, nie, nie razem, dla każdej. Otrzymują gmina Zakliczyn. I pierwsze miejsce również otrzymuje gmina Ryglice.
Zapraszamy serdecznie po odbiór laureatów gminy, przedstawicieli z Ryglic. Zakliczyn już jest.
Bardzo prosimy przedstawiciela i wójta burmistrza.
Tak, grupy dożynkowej. Zapraszamy bardzo serdecznie, wręczamy nagrody. Tak, Ryglice tutaj dojdą do nas. Mam nadzieję, że szybko po odbiór nagrody. Nie wiem, czy pan burmistrz Ryglic, nie widziałem, ale pani dyrektor Ośrodka Kultury jest. Więc zapraszamy, zapraszamy przedstawicieli z gminy Ryglice i panią dyrektor w imieniu burmistrza pana Bernarda Karasiewicza, pani Teresa Lisak biegnie do nas.
Dawno nie było chyba takiej sytuacji, żeby na tym konkursie, mówię, że dawno nie było chyba takiej sytuacji, żeby pierwsze miejsce zostało ex aequo e, obdzielone.
Tak. No dawno nie było. Tak. Jeszcze chwilkę. I Ryglice.
Jak już powiedziałem, było bardzo trudno wybrać z tych dwóch. Były naprawdę tak piękne i minimalnie odbiegały od innych, ale były lepsze. Więcej natury w nich było. Dlatego postanowiliśmy, że te dwa wieńce będą równorzędne pierwszą nagrodę otrzymają.
Zanim powiemy o drugich miejscach, zrobimy wspólne zdjęcie, bo fotoreporterzy z gmin, z gazet, z radia, no bo radio teraz wrzuca na Facebooka, na stronę i tak dalej. Więc gmina Zakliczyn i gmina Ryglice staną razem tutaj na scenie.
Zapraszamy do przodu, bliżej sceny poprosimy Państwa.
Zapraszamy do wspólnego miejsca laureatów pierwszego miejsca.
Bliżej, bliżej poprosimy Państwa.
Proszę, proszę.
Ryglice troszeczkę bliżej może jeszcze.
Wstańmy Państwo, bardzo proszę. I uśmiechamy się dla fotoreporterów. Mamy, no może nie pełną minutę, ale mamy chwilę. Gmina Zakliczyn i gmina Ryglice.
No właśnie, jaka gmina? Rzepiennik Strzyżewski! Brawa!
Rzepioki, bardzo głośno.
Rzepioki już świętują. Wielkie gratulacje dla Rzepiennika. Wręczamy nagrodę. Rzepiennik Strzyżewski. Drugie miejsce w kategorii wieńca tradycyjnego.
Brawo, drodzy Państwo, brawo. To jest
Gratulacje i wspólne zdjęcie. Bardzo proszę.
To jest wysokie miejsce na podium. Bardzo dobre miejsce drugie. Brawami nagródźmy. To jest, drodzy Państwo, kilkumiesięczny czas pracy. Od maja zbierane są wszystkie zioła, zbierane są wszystkie te rzeczy, które potem do wieńców trafiają.
Dziękuję.
I szanowni Państwo, gmina Rzepiennik Strzyżewski to jest jedna z licznych gmin powiatu tarnowskiego, gdzie dożynki naprawdę odbywają się w tradycyjny sposób. Tam wieńce są przywożone końmi. Gdzie dzisiaj konia znaleźć, prawda? A tam normalnie bryczki i wieńce.
A tam sołectw jest kilkanaście, więc trzeba kilkanaście zaprzęgów przygotować.
O właśnie, a to dzisiaj jest problem. Yy, owszem, są konie, ale po sto dwadzieścia. Trzecie miejsce. No właśnie. Proszę Państwa, trzy trzecie miejsca będą aż.
Brawo.
Brawo, brawo!
Jęk zawodu, a raczej radość. To, co powiedziałem wcześniej, było bardzo trudno wyłonić jednoznacznie wieńce, ponieważ były bardzo podobne i nie chcieliśmy nikogo skrzywdzić. Trzy równorzędne trzecie miejsca, nagroda finansowa po pięćset złotych dla każdej. I to są gminy. Gmina Wojnicz.
Brawa dla Wojnicza.
Brawa. Gmina Szerzyny. Brawa dla gminy Szerzyn. I gmina Radłów.
Jest Radłów, dobrze, jest Radłów, jest radość.
Prosimy do nas.
Radłów, Szerzyny i Wojnicz. Zapraszamy przedstawicieli, zapraszamy delegacje, przedstawicieli delegacji wieńcowych. Chciałem jeszcze dodać, że te piękne puchary, które tutaj Państwo widzicie, ufundowane zostały przez Hutę Szkła pana Tadeusza Wrześniaka. Bardzo dziękujemy panu Tadeuszowi Hucie Szkła. Gratulujemy również laureatom trzeciego miejsca w kategorii wieńca tradycyjnego.
sześćset złotych otrzymuje gmina Tarnów.
Zapraszamy delegację z gminy Tarnów. Zapraszamy przedstawiciela, szybciutko do nas, przedstawiciela e, grupy wieńcowej, jeżeli jest pan wójt. Migawki, fotoreporterzy, telewizja. Mamy to? Mamy to. Dziękujemy. Brawo. Na północ powiatu tarnowskiego tym razem powędruje nagroda. Zapraszamy do nas delegację z Żabna. Nie wiem, czy pan burmistrz jest, ale jeżeli... Wspólna fotografia.
Bardzo proszę. No, ustawiamy się blisko, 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 tak. Tutaj chodźcie w lewo, panowie w prawo. No to, to tak. I pięć sekund jeszcze. Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
To jest gmina Gromnik i gmina Wietrzychowice. Brawa dla nich.
Zapraszamy mieszkańców Policht, którzy w tym roku przygotowywali ten wieniec Anno Domini dwa tysiące piętnaście. Gmina Gromnik i gmina Wietrzychowice, laureaci trzeciego miejsca w kategorii wieńca współczesnego. Brawo, dziękujemy pięknie.
Miejsce i nagrodę finansową w wysokości czterystu złotych otrzymuje gmina Skrzyszów.
Brawo!
Bardzo prosimy delegację ze Skrzyszowa. Jeżeli nas słyszą, są, to prosimy tutaj do nas po odbiór nagrody. A, to fotoreporterzy wchodzili, tak. Ale jest pan wójt i jest y, delegat. Pan sołtys. pięć sekund dla fotoreporterów. Patrzymy na środek. Dziękujemy. Szybciutko, dwa kroki prosimy, tak, do przodu.
Państwa, dwa kroki do przodu.
Wspólna fotografia.
Duży uśmiech. Radość jest. I pełna mobilizacja do pracy na przyszły rok.
Dziękujemy bardzo.
Żeby wieńce były jeszcze piękniejsze, tak żeby jurorom dostarczyć jeszcze więcej pracy.
I prosimy na scenę gminę Ciężkowice, Pleśną oraz Wierzchosławice.
Zapraszamy, doczekali się. Słyszałem tu takie mocne jest, doczekali się. Ciężkowice, Pleśna i Wierzchosławice. Zapraszamy do zdjęcia.
Prosimy do zdjęcia, proszę bardzo, tutaj bliżej. Tak. Mieliśmy wszystkich? Tak, mamy to? Dziękujemy bardzo. Gratulujemy Ciężkowice, Pleśna, Wierzchosławice. Dziękujemy jurorom i pędzimy dalej z programem.
Dzień dobry. Dzień dobry, witamy ponownie.
Nauczyliśmy ich mówić trochę po polsku. Umiejętności e, będą grać około kwadransa. Jednym może się podobać, drugim mniej może się będzie podobało. No ale myślę, że musimy oddać po prostu scenę naszym e, przyjaciołom z Francji. Oni bardzo chcieli wystąpić. Wczoraj im się spodobało, dzisiaj powiedzieli, że też muszą zagrać. Troszeczkę skrócimy ich program, ale trio muzyczne Le Groupe de Pierrot, czyli grupa Piotrusia, zaprezentuje nam swoje artystyczne dokonania. Oni nie są zawodowcami, to są po prostu amatorzy. Amatorzy.